Jest zakaz pływania, ale... Co? Co? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Goat Simulator trzy i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na tym budynku, jesteśmy na jakimś dużym, wysokim budynku. W tym mieście praktycznie nie byliśmy. A, nie! Nie! <laughs> Myślałem, że... Myślałem, że to mnie aż tak nie zrzuci. Zrobiłem to specjalnie, ale nie wiedziałem. <laughs> Dajcie mi chwilę, muszę, muszę wrócić na górę. Okej, proszę bardzo, jesteśmy znowu na górze, znowu żywi i zdrowi. Mamy tu jakiegoś pana. Mamy też tutaj globus i on od samego początku wydaje się podejrzany. Zobaczcie, kręci się, czy można go jakoś wyżej, wyżej zakręcić? Co? Co się stało? Co? Co się stanie? <gasps> Wreszcie tą górę lodową, na którą wiatraki dmuchały, rozpuściliśmy. Nie no, Skrimi szukał podejrzanej rzeczy w mieście i pierwsza rzecz rozwiązała już cały problem, który chciałem od samego początku rozwiązać. Ale możemy być również też świnką. Co? Co? Co ona robi? Co ona robi? Ona potrafi się tak... Ona tak szybko chodzi? Czy ja mogę tak bez końca się od... Co to było? Czy, czy to był kret? Dobrze, nieważne, nie, nie zwracamy uwagi na tego... On wyszedł znowu. Halo? Halo, pa... <laughs> Co? Nie! Nie, wracaj, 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 Skrimi. Wracaj! Tu też po tej stronie coś jest, jakiś... Nie wiem, co to jest, jakiś bunkier czy coś. Tam jakieś ognisko się pali, ale wróćmy... <laughs> Wróćmy na razie w tamto miejsce, bo nie mogę dotrzeć cały czas. Przecież ja mogę w powietrzu... Czekajcie, ja mogę w powietrzu tak latać. Czy to znaczy, że możemy bez końca latać mega, mega szybko dzięki mocy tej świ... Czy to jest U F O? Czy to jest U F O? Czekajcie. Co? Ot... Otworzyłem U F O! <laughs> Czy coś się wydostanie z tego U F O? Aj, ten śluz spadł wszędzie. Miejsce katastrofy. Chyba coś zepsułem. Mamy coś nowego! Brainak jakiś. Użyj F koło ludzi, by zwiększać ich inteligencję. Dobra, to brzmi fajnie, to brzmi fajnie. Zobaczmy więc, jak to działa. Czy, czy oni będą się bić? <laughs> Pokłócili się na pasach. Co? Jeszcze policja tu przyjechała. Co? Co? Co tu się dzieje? <laughs> Wzięli, zabrali go. On nic nie zrobił nawet, chociaż może okradali sklep, nie wiem. Ale... <laughs> Wpakowali go na pakę tu z tyłu. Siedzi na pace. Możemy też tą świnią atakować inne pojazdy.
Ale miałem zobaczyć! Czemu w ogóle tak latam czasami randomowo? Ta świnka widzę, że się dobrze bawi. Miałem zobaczyć, jak zwiększamy ludziom inteligencję. Czyli proszę... Czy ja zwiększam po prostu głowę? Czy, czy ja zwiększam po prostu... <laughs> To jest głupie. Da- dajcie mi pięć minut. Zobaczcie, otóż to jest dość duża głowa u pani. To jest dość duża głowa, tak? A tutaj... <laughs> Tutaj mamy człowieka. <laughs> Mamy człowieka z nieco większą głową. <laughs> Co się dzieje? Ja autentycznie stałem z pięć minut tutaj i waliłem w niego, <laughs> waliłem w niego tym laserem. I zobaczcie, jaki piękny. Czemu ktoś jest w kwiatkach i się na nas patrzy? Zobaczcie, po, pode mną jest jakiś gość, który się na mnie patrzy. Idź, idź sobie. Ale naprawdę w tej grze jest dosłownie wszystko podejrzane. Nawet pewnie tutaj, jak oni sobie łowią, to coś się może stać. Nie wiem, ty co wyłowisz? Co? <laughs> Oponę wyłowiła i dostała w głowę. Tam się ktoś topi z dużą głową w ogóle. Czy mogę to zabrać ze sobą, jakoś przeciągnąć tutaj? Jest zakaz pływania, ale... Co? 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 Co się stało? Czemu nas zjadł jakiś wieloryb z zębami? Widzowie, jesteśmy... No, mówiłem właśnie, że to wszystko może się stać. Ta gra jest tak nieprzewidywalna. Tu widzę, że ktoś już sobie mieszka. Tutaj wiele ludzi sobie siedzi i się zastanawia nad swoim życiem, z tego co widzę. Mamy tutaj jakiegoś bezdomnego, który sobie żyje w namiocie, nawet nie bezdomny w sumie, i już się pogodził ze swoim losem. Tutaj mamy kolejnych ludzi, ta, ta chyba zmierzała do pracy albo pracuje nadal. Nie no, oni imprezy tu sobie urządzają. Ale czy jest tu coś takiego szczególnego, co mógłbym zdobyć, nie wiem, żeby pokonać tego wieloryba, albo przede wszystkim się stąd wydostać? Na pewno go wystarczy pogilgotać, coś czuję, że wystarczy go pogilgotać i po prostu wypadniemy stąd, on nas wypluje, bo to jest dość logiczne, ale chciałbym zobaczyć, czy tu jest jakakolwiek rzecz. Czy mogę się przez zęby przebić? No, przez zęby się nie da przebić w żaden sposób. Dobrze, odbijmy się od namiotu, połaskoczmy go w jakiś sposób i uwaga! Okej, jeszcze nie zostaliśmy wypluci. Może teraz? Może teraz? Uwaga, jeszcze nie. Może teraz? Może teraz? Gdzie my jest? Co to jest? Czemu to jest takie wielkie? Jeszcze nas wypluł prosto, prosto pod ten globus wcześniejszy. W ogóle wypluł nas, ale zostawił, zostawił tam tych ludzi. No cóż.
Tu jest cały czas ten sam gość z tą dużą głową. On... Co, co tu się dzieje? Oni się teleportują, czy o co tu chodzi? Czapka mu z głowy spadła? <laughs> Nie no, tu zobaczcie, tu są randomowi ludzie z wielką głową. Ja już zrobiłem, że tu cały czas ktoś będzie randomowo z dużą, ogromną głową. Jak uderzamy automat od pączków, to pączki atakują wszystkich, którzy się znajdują w pobliżu, bo jak wezmę tego gościa, położę go tutaj, walnę ten automat, to zobaczcie. Maszyna się zbuntowała. Ale zobaczmy, jak dużą prędkość... <laughs> Co, co tam ten gość robił? Ale zobaczmy, jakie prędkości możemy osiągnąć jako ta świnka. To jest serio śmieszne. A co jakbym tak przeleciał mega szybko koło tego wieloryba? Ciekawe, czy jeszcze raz by nas wciągnął. Ale najpierw... Okej, mamy jaskinię. Ale najpierw zobaczmy, co tu... Aha, z jednej strony na drugą przeszedłem. <laughs> Oni co chwilę będą się respić. I co jakbym przeleciał blisko tego, przeleciał blisko tego i z- przeleciał i zniknął, to zobaczcie, on zjada... Aha. <laughs> Aha. To jest oszukane, tak być nie może po prostu. Czemu zostaliśmy zjedzeni, mimo że nie zostaliśmy zjedzeni? Co to jest? Czy mogę mieć gościa? <laughs> Mam gościa, który mnie ujeżdża. Możemy teraz bić ludzi lansą. Ej, ta lansa jest potężna. Ja nawet podchodzę tylko do płotków i one się niszczą. Teraz przynajmniej nikt nas nie będzie zaczepiać. Okej, jesteśmy w jakimś sekretnym miejscu. Nie wiem, ja cały czas chodzę sobie, mijają dwie minuty i ja jestem w jakimś sekretnym miejscu. Autenty... Przepraszam, pani bogini, ale ona chyba serio jest jakąś wróżką. Wróżki tak nie ro...
You won't get away with this.
<laughs> Nie odejdziesz za to. Nie no, super. Przepraszam. Jestem tylko świnką. Halo, czy mogę jakieś błogosławieństwo, czy coś, żeby zostawili subika i lajka na przykład, czy, czy coś? Nie? A, okej. To do wody. <laughs> Pisaliście mi też jedną rzecz. Ta, ta głowa jest większa od gościa tego wielkiego. Otóż, <laughs> co tu się dzieje na dole? Ludź, co? Ona wleciała na tego gościa! Zobaczcie, uda jej się w końcu. Ja jej pomogę, ja jej pomogę, pomogę jej, pomogę jej. Muszę w locie ją złapać. W locie ją złapać! Oj, spadła, oj, nie żyje. Ale tu się ludzie odbijają od tej zielonej wydzieliny, z czymkolwiek to jest. Ale wracając, mówiliście mi jedną rzecz w komentarzach. Otóż, jeżeli zejdziemy tu na dół, powoli na dół, to znajdziemy tutaj kołowrotek, który możemy ruszyć normalnie, a tam wcześniej coś było pod tym. Czekajcie, chyba teraz trzeba w drugą stronę. Okej.
Okej, wyciągamy coś. Wyciągamy coś, latarnię! I co na tej latarni? Oczywiście musiałem spaść prosto. No przestań! <laughs> Prosto na sam dół. Czy można wejść na górę jakoś? Halo? O, dobra, jest drabina. Nie wiem, jakim cudem ty idziesz po tej drabinie, świnko, ale niech będzie. I mamy żarówkę. Czy można ją odkręcić? Czy coś? Ej, słońce wyłączyłem. Autentycznie. Słońce wyłączyliśmy. Co to jest? Teraz słońce świeci na fioletowo. A co jeżeli kliknę i jeszcze... Ej, zepsułem grę. Co ty tu robisz? <laughs> Rozstawił pułapki wszędzie. Widzę, że jest tu ogromna ekologia w tym... Co on zrobił? Co on... <laughs> I spadł. Co on zrobił? To było tak randomowe, że aż straszne. No jak widać, ekologia w budynku istnieje. Zobaczmy, co to jest w tym budynku, bo tutaj nigdy jeszcze nie byłem. Jakaś dziwna pani nas powitała. Mamy jakąś starą statuetkę. Czy czemu on się wywalił? To jest, to jest przeklęty relikt! Czy ten gość umarł? Przez to, że to dotknęliśmy, nawet ma otwarte oczy nadal. Czy ona klaszcze przed kiblem? Czy, czy ona klaszcze przed kiblem? Co za cudowne muzeum! To, to, to jest tak świetne muzeum, że oni włożyli tutaj karuzelę, przymocowali do ściany, no i założymy muzeum, będziemy zarabiać pieniądze. To jest genialne. <laughs> Co za głupota. Przestań klaskać do tego, do tego kibla. Już nie będziesz klaskać? Czemu klaszczesz? Czemu nadal klaszczesz? Zabieram ci to. Zabieram to. Na razie. On nadal klaszcze, nie? On nadal klaszcze. Co? Co? Nie! Nie! <laughs> Co tu się dzieje? Czy, czy ona go... <laughs> Ona go kopie. To jest tak smutne. Ludzie tu randomowo innym ludziom robią krzywdę. Co? Ej, oni bez kitu kopią wszy... Czemu jeszcze powiedziałeś, czy jest wszystko z tobą w porządku? Skopałeś go na piętro niżej, przez płot, na kamienie. Gdzie jest ten gość w ogóle? Nawet nie piętro niżej, on nie żyje. Zobacz, co zrobiłeś. Patrzcie, sprawdza, sprawdza, czy nikogo nie ma.
Mondays, am I right?
<laughs> Powiedział, a poniedziałki, spoko. A karetka, którą wezwali, to tak średnio, średnio może dojechać z tego, co widzę. <laughs> Ale w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. I <laughs> pa pa. <laughs>